Rozdział piąty. Witam panowie, witam serdecznie, zawołał redaktor Rytmicz, kiedy stanął w drzwiach swojego gabinetu. Zapraszam. Zapraszam. Pani Jadziu, proszę zrobić nam dobrej kawy. Pani Zosiu, nie będę teraz przyjmował żadnych telefonów. Nawet gdyby zadzwonił minister. Niech pani nie łączy. Pani Halino, proszę umówić mnie jutro na spotkanie z szefem wydawnictwa Studio Astroświadomości. Muszę się wreszcie z nimi poważnie rozmówić. Wszystkie znaki na niebie i ziemi wskazywały na to, że redaktor Rymicz ma aż trzy sekretarki. Zarządzał nimi niezwykle sprawnie, ale uśmiechy wszystkich pań były lekko kwaśne. Jakby chciały dać wszystkim wokoło do zrozumienia, że to one powinny wydawać w tym miejscu polecenia. Tak się cieszę, tak się cieszę, powiedział redaktor, zamykając za nami drzwi gabinetu. Siadajcie, panowie. Siadajcie. Wskazał nam kąt pomieszczenia, gdzie stał szklany stolik oraz cztery skórzane fotele. Kiedy usiedliśmy, twarz Rytmicza spoważniała. Nie uwierzycie, panowie, ale nie dalej jak wczoraj rozmawiałem telefonicznie z doktorem Jedermanem. Powoli dochodzi do siebie. Ale nie było lekko. O nie. Na początku lekarze nie mieli w ogóle pewności, czy uda się go wyprowadzić z owej zapaści psychicznej, w którą wpędziły go te zbiry. Podobno to cud, że tak szybko doszedł do siebie. Nie jest jeszcze idealnie, ale nasza fundacja starała się zapewnić doktorowi Jedermanowi jak najlepszą opiekę. A ta niemiecka klinika, w której przebywa, znana jest z dokonywania, jak to panują, cudów, powiedział Albert Golnuk. Cieszę się, że wszystko zmierza do pozytywnego zakończenia. A swoją drogą, co te bydlaki musiały z nim robić, że w ciągu kilku miesięcy doprowadziły go do takiego stanu? Potwory i zwyrodnialcy. Dlaczego nie zgniótł pan tej ich przestępczej sitwy? Przecież miał pan okazję, zawołał Rytmicz patrząc na Golnuka. Układ sił był trochę bardziej skomplikowany, niż się panu wydaje, odpowiedział spokojnym tonem mój nowy szef. Proszę mi wierzyć, jestem panu niezmiernie wdzięczny za uwolnienie, ale... Niech mi pan wybaczy. Teraz mówi pan, jak ponury polityk. Jeśli coś jest złe, to należy to wypalać żelazem. Jeśli dobre, ochraniać i pielęgnować. W życiu warto trzymać się prostych zasad. Tylko one dają człowiekowi spokój duszy. Już ewangelista pisał, niech mowa wasza będzie, tak, tak, nie, nie. A co nadto jest, od złego pochodzi. Tych ludzi z zakonu trzeba było. Trzeba było. W najlepszym razie powsadzać za więzienne kraty. Może kiedyś, stwierdził lekko rozmarzonym tonem Golnuk. Ale z całą pewnością nie teraz.
Jeszcze raz przepraszam, powiedział Rytmicz. Macie panowie poważny problem, a ja zawracam wam głowę swoimi niepokojami moralnymi. Wie pan, dla mnie jest to budujące, że są jeszcze ludzie, którzy czytują i cytują Ewangelię oraz odwołują się do prostych wartości, stwierdził z westchnieniem Golnuk. A wracając do sprawy, która nas tu sprowadza. Poszukujemy dobrego, sprawdzonego hipnotyzera. Człowieka, który potrafi wyciągnąć z podświadomości człowieka coś, co jest w niej głęboko ukryte. W dodatku powinien być to człowiek, który umie trzymać język za zębami, powiedziałem. Tak będzie lepiej, zarówno dla niego, jak i dla nas. Mój szef spojrzał na mnie z uznaniem, a potem lekko się uśmiechnął. Oczywiście mam kogoś takiego. Znakomity hipnotyzer. Znakomity, stwierdził Rytmicz. Muszę jednak powiedzieć, że... A co będę bawił się w dobieranie słów, to strasznie pazerna menda. Łupi swoich klientów niemiłosiernie. Dosłownie pasy z nich drze. Mogę mu oczywiście powiedzieć, że panowie są moimi przyjaciółmi i żeby trochę się opanował, ale to niewiele pomoże. Facet ma naturę łupieżcy. Jeśli tylko może skroić kogoś na pieniądze, to z całą pewnością to zrobi. Mimo to polecam go, bo jest najlepszy. Decyzja należy jednak do panów. Skoro naprawdę jest takim fachowcem. Bierzemy go razem z jego wrednym charakterem, powiedział Golnuk. Sprawa jest zbyt poważna, aby bawić się w oszczędności. Redaktor naczelny innych wymiarów spojrzał na nas przenikliwym wzrokiem i westchnął. I pewnie nie powiecie mi panowie, czego będziecie szukać, korzystając z usług hipnotyzera? Proszę wybaczyć, ale nie, stwierdził krótko mój nowy szef. Kiedy będzie już po wszystkim, dowie się pan o szczegółach. Mogę pana zapewnić. Może nawet. Może nawet uda się wysmażyć z tego jakiś artykuł? Trzeba będzie oczywiście pominąć nieco faktów, ale materiał może być rewelacyjny. Konkurencja pęknie z zazdrości. Trzymam pana za słowo, powiedział Rytmicz. Nic tak nie poprawia kondycji pisma, jak wystrzałowy materiał. Myślę, że ten będą od pana kupować do przedrukowania czasopisma na całym świecie, stwierdziłem. Aż tak, zdziwił się Rytmicz. Czyli ta historia o promieniach śmierci, Aleksandrze Wielkim, Deinokratesie, Templariuszach. Jest znacznie ciekawiej niż pan podejrzewa, stwierdził Golnuk. Dobrze. Bardzo dobrze, powiedział Rytmicz podchodząc do biurka, podniósł słuchawkę telefonu i po chwili powiedział, pani Jadziu, niech mnie pani połączy z Karbidianem Holboltanem z Lipna. Tylko jak najszybciej, proszę. Po jakichś dziesięciu minutach aparat telefoniczny na biurku redaktora Rytmicza zaryczał niczym syrena okrętowa.
Naczelny podniósł słuchawkę i przełączył rozmowę na tryb głośno mówiący. Witam szanownego pana. Jak zdrowie? Dziękuję, dziękuję. Wszystko w porządku. A co w świecie prasy kolorowej, redaktorze? Dalej zbija pan kokosy? Och, co też pan mówi? To nigdy kokosy nie były. Idea. Idea się liczy, szanowny panie. Głos po drugiej stronie linii telefonicznej zaśmiał się tubalnie. No, niech już panu będzie, redaktorze. Założę się, że dzwoni pan do mnie z jakimś interesem? Co to jest i ile mogę na tym stracić? Tubalny śmiech powtórzył się. Tym razem zakończył go jednak nieco upiorny piskliwy chichot. Stracić? Może pan tylko zyskać, powiedział niezwykle poważnym tonem Rytmicz. A, to słucham ze wzmożoną uwagą, redaktorze. Kiedy mogę zarobić, to moje zmysły wyostrzają się w niezwykły sposób. Ale ja wcale nie twierdziłem, że może pan zarobić, panie Karbidianie. No, jak to? Przed chwilą powiedział pan, że... że na sprawie można zyskać. I podtrzymuję to. Owszem, można zyskać. Przede wszystkim nowe doświadczenia oraz bardzo ważnych, liczących się przyjaciół. Pan wie, ilu ja mam przyjaciół? Całe legiony. Niech pan nie będzie obsesyjnym materialistą, mruknął Rytmicz. Po prostu nie wypada. A przyjaciół? Nigdy nie jest ich zbyt wielu. Dobrze, już dobrze. Co tam się kroi, redaktorze? Pewni ludzie mają kłopot, a ponieważ bardzo ich szanuję, postanowiłem im pomóc. Rozumiem, że moimi rękami, przerwał Karbidian Holboltan. Redaktor naczelny przymknął oczy i miałem wrażenie, że odlicza do dziesięciu. W każdym razie nie odzywał się przez dłuższą chwilę. Kiedy przemówił ponownie, jego głos brzmiał szorstko i nieprzyjemnie. A ja z kolei rozumiem, że postanowił pan rozmawiać ze mną, jak z namolnym akwizytorem naciągaczem, stwierdził Rytmicz. W porządku. Skoro przyjął pan taką konwencję. Ale zapamiętam sobie dobrze naszą dzisiejszą rozmowę. A pan wie. Ja mam pamięć jak słoń. Nigdy nie zapominam. Oj! Jaki pan drażliwy, redaktorze. W ogóle nie zna się pan na żartach. Przecież ja tylko tak. Tylko się droczyłem. Słucham już niezwykle uważnie. Proszę się nie gniewać. Pewien człowiek widział przez krótką chwilę coś, co jest niezwykle ważne. To sprawa istotna dla bezpieczeństwa wielu krajów. Ten człowiek nie pamięta niestety żadnych szczegółów, a one są niezwykle istotne. Chodzi o to, aby... Załatwione. Niech ten pana znajomy zgłosi się do mnie. Pomogę z największą przyjemnością. Niech pan chwileczkę zaczeka. Muszę skonsultować się, co do terminu, powiedział Rytmicz. Nie ma potrzeby.
W ciągu najbliższych tygodni nie ruszam się z domu. Piszę nową książkę. Każdego, kto się u mnie pojawi i powoła na naszą rozmowę, serdecznie ugoszczę oraz pomogę mu, jak tylko będę umiał najlepiej. Trzymam pana za słowo, panie Karbidianie. I proszę nie szaleć ze stawkami za godzinę, bo pan wie. Ja mogę sobie przypomnieć to i owo, a potem opisać w moim miesięczniku. Och, co też pan? Tamto to były przecież zwykłe. Zwykłe interesy. Ja nic nie wiem, powiedział z szelmowskim uśmiechem Rytmicz. Nic. Ale jakbym sobie nie daj Boże przypomniał. Pan rozumie, byłoby nieprzyjemnie. To co, mogę przysłać do pana moich znajomych? Ależ oczywiście. Zapraszam serdecznie. Proszę tylko o telefon na godzinę, dwie przed wizytą. Muszę mieć czas, żeby trochę się przygotować, wyciszyć. Rozumie pan? Jasne. W takim razie bardzo panu dziękuję. Cześć. Po wizycie u redaktora Rytmicza wróciliśmy taksówką na lotnisko. Dokąd teraz? Zapytałem, kiedy nasz wiatrakowiec oderwał się od ziemi. Do pięknego miasteczka o nazwie Łabiszyn, powiedział Albert Golnuk. Musimy ściągnąć do kraju Piotra. To w jego głowie będziemy szukać klucza do schowków Deinokratesa. Z jakichś tajemniczych powodów autożyro nie poleciało do Łabiszyna. Na wyraźne polecenie szefa pilot lądował na lotnisku w Bydgoszczy. Zdziwiłem się, gdyż tak naprawdę wiatrakowiec wcale nie potrzebował rozległej przestrzeni do przyziemienia. Mój nowy pryncypał miał najwyraźniej jakieś swoje powody, aby nie lecieć wprost do celu. W dalszą drogę ruszyliśmy samochodem z wypożyczalni, który Golnuk wynajął, wykonując kilka telefonów podczas lotu. Zgrabny, niewielki Citroen C jeden w srebrzystym kolorze, tak jak było umówione, czekał na nas przed budynkiem portu lotniczego. Tuż obok niego stał młody człowiek z jasną czupryną. Gdy podeszliśmy i mój szef się przedstawił, bez słowa podsunął mu plik formularzy do podpisu, wręczył kluczyki oraz życzył przyjemnej jazdy. Następnie wsiadł do czerwonej Fabii prowadzonej przez złotowłosą piękność. Szkoda ruszyła z piskiem opon i po chwili zniknęła za zakrętem. Jak pan się czuje za kierownicą małych aut? Zapytał Golnuk. Nieźle. Lubię jeździć. I nie przeszkadza panu, że to nie jest wehikuł? O! To też pan wie, zdziwiłem się. Nie, nie przeszkadza mi marka ani rodzaj samochodu. A swoją drogą. Muszę znaleźć trochę czasu i odebrać swój pojazd z Prabut. Został na parkingu w centrum miasta. Mam nadzieję, że nie odholowano go jeszcze na złom. To już w końcu ponad dwa miesiące. Pomyślimy o tym później. A na razie. Zatem nie przeszkadza panu, że wypożyczony samochodzik jest taki mały, upewnił się Golnuk. Absolutnie.
W takim razie, proszę poprowadzić, stwierdził szef i podał mi kluczyk do auta. W czasie jazdy do Łabiszyna zatrzymaliśmy się na stacji benzynowej. Bak był wprawdzie zatankowany do pełna, ale nasze żołądki nie. Zamówiliśmy po hot dogu i mocne kawy. Kiedy czekaliśmy na realizację zamówienia, dały o sobie znać moje stare nawyki. Doszedłem do wniosku, że byłoby całkiem miło dowiedzieć się czegoś więcej o mieście, które zamierzaliśmy odwiedzić. Za pomocą telefonu komórkowego sięgnąłem więc do zasobów internetu. Łabiszyn leży około trzydziestu kilometrów od Bydgoszczy nad rzeką Noteć. Przeszłość tego niepozornego miasteczka sięga aż średniowiecza. Już w dwunastym wieku istniała tu całkiem spora osada, której właścicielem był prawdopodobnie wymieniony w dokumencie z tysiąc dwieście czterdziestego siódmego roku, Desdery z Łabiszyna. Tak stare korzenie osadnicze nie są w Polsce czymś rzadkim, ale gród musiał odgrywać w tamtych czasach ważną rolę, gdyż wzniesiono w nim późnoromańską trójnawową bazylikę z cegły. Nie przetrwała ona do naszych czasów, ale na jej fundamentach budowano później kolejne świątynie. W wieku czternastym Łabiszyn stanowił własność rodu Prawdziców i to dzięki ich staraniom osada otrzymała prawa miejskie w tysiąc trzysta sześćdziesiątym dziewiątym roku. Zaledwie kilka lat później wojewoda brzesko-kujawski Andrzej zbudował w tej okolicy swój zamek. Niestety, nie udało się jak dotąd ustalić jego dokładnej lokalizacji. drugiego listopada tysiąc czterysta dziesiątego roku przez miasto przejeżdżał król Władysław Jagiełło, który po zwycięskiej bitwie pod Koronowem jechał z Inowrocławia do Szubina. To w Łabiszynie zatrzymał się na nocleg i według tradycji zasadził na wzgórzu łabiszyńskim dwa dęby. Jeden z nich zachował się do dzisiaj i ma obwód przekraczający pięć metrów. Los nie oszczędzał miasteczka w późniejszych wiekach. Wielokrotnie niszczyły go pożary, a w latach tysiąc sześćset pięćdziesiątym piątym i tysiąc sześćset pięćdziesiątym siódmym Łabiszyn został zajęty i spustoszony przez wojska szwedzkie. Pamiątką po tamtych czasach są armatnie kule wmurowane w ścianę kościoła. W tysiąc sześćset siedemdziesiątym ósmym roku kasztelan Paweł Gębicki potwierdził prawa miejskie dla Łabiszyna. Po przejęciu Łabiszyna przez Prusy w siedemnastym wieku do miasta zaczęli napływać protestanccy osadnicy trudniący się sukiennictwem. Osiedlali się oni w tak zwanym Nowym Mieście na lewym brzegu Noteci. Podczas powstania kościuszkowskiego, trzydziestego września tysiąc siedemset dziewięćdziesiątego czwartego roku wojska generała Jana Henryka Dąbrowskiego pokonały pod Łabiszynem wojska pruskie, a następnie wyzwoliły miasto. Inna ważna bitwa w tych okolicach miała miejsce w czasie wiosny ludów w tysiąc osiemset czterdziestym ósmym roku. Podczas drugiej wojny światowej władze okupacyjne nadały miastu nazwę Lideritz dla upamiętnienia niemieckiego kupca Franza Lideritza.
Mam do pana wielką prośbę, powiedział Golnuk, kiedy zjedliśmy już nasze hot dogi. Widzę, że z dużą wprawą posługuje się pan telefonem komórkowym. Ponieważ jednak będzie mi pan towarzyszył przez jakiś czas. Prosiłbym, żeby pan na ten okres wyłączył swój aparat. A dodatkowo niech pan jeszcze wyciągnie z niego baterię. Proszę również nie włączać komórki. Ani na chwilę. Zdziwiłby się pan, jak łatwo jest namierzyć człowieka, który ma przy sobie telefon. A czasami dobrze, jeśli przeciwnik nie ma pojęcia o naszych ruchach. Dobrze. Zrobię dokładnie tak, jak pan mówił, stwierdziłem, naciskając wyłącznik komórki. Kiedy samochód wjechał w granice miasta, Golnuk powiedział, niech pan zaparkuje na rynku. Dalej pójdziemy pieszo. Dużo bym dał, aby dowiedzieć się, co oznacza słówko dalej. Mój szef zaśmiał się głośno. To się dopiero nazywa niecierpliwość posunięta do granic, powiedział rozbawiony. Ale jedno mogę obiecać. Za pół godziny będzie pan już znał odpowiedź na swoje pytanie. Rynek w Łabiszynie, a właściwie plac Stulecia jest całkiem spory. Otaczają go niskie kamieniczki. Żadnych rewelacji architektonicznych. Chociaż jeden z domów przyciągnął mój wzrok. Wyglądał nie tylko okazale, ale również ładnie. Później dowiedziałem się, że jest to tak zwana kamienica pod palmami. Niestety, Albert Golnuk skierował się w zupełnie inną stronę placu Stulecia. Niski piętrowy domek o szaroburych ścianach sprawiał przygnębiające wrażenie. Zapach na brudnej i nieoświetlonej klatce schodowej również był przygnębiający. Szef ruszył jednak pewnie na piętro po skrzypiących przeraźliwie schodach. Co, nie podoba się panu to miejsce? Zapytał Golnuk. W półmroku panującym na klatce schodowej nie miałem szans dostrzec jego twarzy, ale sądząc z brzmienia głosu, dusił się właśnie ze śmiechu. Widziałem w życiu kilka zdecydowanie bardziej malowniczych, powiedziałem. Naprawdę? O malowniczości nie będę się wypowiadał, ale zapewniam, że zaraz doceni pan mądrość przysłów i powiedzeń ludowych. Jakich na przykład? A chociażby takiego, jak to jednak pozory mylą. Kiedy weszliśmy na piętro, Golnuk podszedł do pomalowanych na zielono drzwi z numerem cztery. Stanął przed nimi, westchnął głęboko i nacisnął przycisk dzwonka na drewnianej framudze. Ja stałem tuż za jego plecami. Minęła minuta, później druga. Nie działo się nic. Pewnie nikogo nie ma w domu, powiedziałem. Myli się pan, powiedział mój szef. Melchior Sitter zawsze jest w domu. Ale chyba nie tym razem, stwierdziłem po upływie kolejnej minuty. Założymy się, zapytał Golnuk wyraźnie rozbawionym tonem.
Przy drzwiach szczęknęła zasówka. Potem jeden zamek, drugi, trzeci. Czwartego na szczęście już nie było. Drewniane skrzydło otworzyło się zamaszyście i stanął w nich mniej więcej pięćdziesięcioletni mężczyzna o siwych włosach. Jego radosna twarz promieniowała optymizmem i energią. Witam. Witam, panie Albercie. Cóż za zaszczyt. Dzień dobry, powiedział Golnuk ściskając dłoń mężczyzny. A to, stwierdził wskazując na mnie dłonią. To jest nasz nowy współpracownik, Paweł Daniec. Zaufany człowiek, więc możemy rozmawiać na sto procent. Bez przenośni. Wejdźcie panowie. Wejdźcie do środka, powiedział Melchior Sitter. Przekroczyliśmy próg mieszkania i znaleźliśmy się w wąskim przedpokoju. Ściany w kolorze nadgniłego buraczka były brudne, poplamione i wisiały na nich drobne pajęczynki. W pomieszczeniu śmierdziało naftaliną oraz kotami. Zdaje się, że nasz gospodarz nie jest fanatycznym miłośnikiem porządku, pomyślałem. Mam nadzieję, że nie przylecieliście panowie. Zaczął Sitter. Przylecieliśmy, zaśmiał się Golnuk. Panie Albercie. Dlaczego pan mi to robi? Ale co, zdziwił się mój szef. Znowu przeprowadzka, jęknął gospodarz. W czerwcu jedna. A już w sierpniu następna. Pan nie ma dla mnie litości. Przeprowadzka? A dlaczego? Przecież powiedział pan, że przylecieliście do Łabiszyna. A to oznacza jedno. Ściągnęliście na siebie uwagę. Punkt jest zatem spalony i trzeba przenieść centrum łączności w nowe miejsce. Tak było przecież po tej historii z Kasią, Różczką i tym komandosem. Dzień po tym jak odlecieli wiatrakowcem do Gdańska, zjawili się ludzie z fundacji. Wie pan, ci od przeprowadzek. Powiedzieli, że zbyt duże jest niebezpieczeństwo skojarzenia przez kogoś faktu lądowania na podmiejskich łąkach autożyra należącego do fundacji z aktywnością teleinformatyczną w tej okolicy. Dobrzy fachowcy znaleźliby moją dziuplę w ciągu kilku dni. Chłopcy od przeprowadzek dali mi zatem namiary na nowe centrum, błyszczące klucze i życzyli miłej podróży, a sami zabrali się do demontażu ośrodka w Nowym Mieście Lubawskim. Nie grozi panu przeprowadzka. Nie tym razem, powiedział Golnuk i mrugnął do mnie. Przylecieliśmy, ale... Do Bydgoszczy, a dalej. Dalej to już podróżowaliśmy samochodem. Gospodarz wydał z siebie głębokie westchnienie ulgi. Jak to dobrze. Jak pomyślałem, że znowu chcecie mnie gdzieś przerzucić przed czasem. To nic przyjemnego zmieniać tak ciągle adresy. Proszę mi wierzyć.
Kiedy Melchior Sitter otworzył drzwi do pokoju na końcu korytarza, dosłownie oniemiałem z zaskoczenia. Zamiast brudnej, ponurej nory, którą spodziewałem się ujrzeć, zobaczyłem jasny, elegancko i nowocześnie urządzony pokój. Stały w nim, między innymi, owalny, szklany stolik, skórzana kanapa w kolorze kremowym oraz duży regał z książkami. Musiałem mieć wyjątkowo głupią minę, gdyż tym razem gospodarz i szef zaśmiali się razem. Co pana sprowadza, panie Albercie? Zapytał Sitter. Musimy ściągnąć do kraju Piotra Nackiego. Tego komandosa, którego poznał pan w Nowym Mieście Lubawskim. Jest teraz w Grecji lub już w Turcji. Nie wiem. Ostatni meldunek od niego miałem dzisiaj o świcie z Morza Egejskiego. Był wtedy na pokładzie jachtu. Zależy mi, aby jak najszybciej wracał do Polski. Czas jest w tym wypadku dosyć istotny i niestety działa na naszą niekorzyść. Nie powinno być kłopotu. Zaraz skontaktuję się z naszym rezydentem w Grecji i Turcji. To już lepiej w samej Turcji. Kasia i Piotr powinni być tam dzisiaj wieczorem. Najlepiej niech nasz człowiek od razu jedzie z wiadomością prosto do Ankary, powiedział Golnuk. Przepraszam, ale czegoś nie rozumiem, stwierdziłem patrząc na szefa. Czy pan nie może przesłać wiadomości tą samą drogą, z której korzystał pan rano? Informację od Piotra dostało nasze biuro w Gdańsku za pośrednictwem telefonu komórkowego, który w tej chwili leży zapewne gdzieś na dnie greckiego morza. Piotr i Różczka. To ta dziewczyna, która wyprowadziła pana z podziemi. Oni mają kilka wyłączonych telefonów. Każdego używają tylko raz, chwilę po włączeniu. Jak już mówiłem, Piotr skontaktował się z naszym biurem w Gdańsku, a jego pracownik przekazał mi informację osobiście. Tak to mniej więcej działa. A telefony satelitarne, zapytałem. Ich sygnał jest również łatwy do namierzenia. Nasi ludzie korzystają z nich w czasie akcji. Ale ja trzymam się od takich urządzeń jak najdalej. Skomplikowane i chyba mocno utrudnia życie? Owszem. Ale nie tylko nam. Naszym rywalom również.